Dzień dobry. Witamy Was wszystkich w ten piękny, słoneczny dzień, przynajmniej w Warszawie. Bardzo się cieszymy, że w końcu nadszedł ten moment, w którym możemy ogłosić wyniki konkursów. Ogłaszamy, Arturze.
Wyniki konkursu głównego, to znaczy shortlistę, bo wyniki oczywiście finalistów poznamy dopiero na gali zamknięcia dwudziestego pierwszego kwietnia.
Tak.
Już teraz wiemy, że to będzie gala pełna wielkich emocji, ale tych emocji nie zabraknie także dzisiaj, bo dzisiaj ogłaszamy shortlistę, czyli dziesiątkę finalistów konkursu głównego, spośród których to filmów nasza szacowna kapituła wybierze ten najlepszy i nagrodzi go rekordowo wysoką nagrodą pięćdziesięciu tysięcy złotych. No nie ma takiej nagrody w polskich konkursach dla scenarzystów, więc jesteśmy bardzo z tego powodu szczęśliwi i dumni. No i przedstawimy też dziesiątkę finalistów,
No nie wiem, zobaczymy.
albo może nawet nie dziesiątkę, <laughs> ale to, ale to, to, to niech się jeszcze okaże, którzy przechodzą do konkursu, do drugiego etapu naszego konkursu na koncepcję serialu.
<laughs> To się wszystko okaże.
To będzie ta szczęśliwa liczba finalistów, którzy zostaną poproszeni o to, żeby napisać scenariusz pierwszego odcinka. No i potem, jak już napiszą, to nasze szacowne jury wybierze najlepszego scenarzystę bądź najlepszą scenarzystkę i wtedy to ta osoba dostanie dwadzieścia tysięcy złotych. Gra warta świeczki.
Tak jest. Jeszcze, żeby formalności stało się zadość, przedstawimy się. Artur Zaborski.
Artur Zaborski, dyrektor artystyczny Script Fiesty i Maria Kadłuczko, koordynatorka Script Fiesty. Dzień dobry.
Dzień dobry jeszcze raz. Myślę, że chyba nie będziemy przedłużać, bo jesteśmy pewni, że wszyscy są tak <laughs> tutaj.
Wiemy, jacy jesteście wszyscy zdenerwowani, nawet nie wiecie, jacy my jesteśmy przejęci tym, co w tych kopertach się kryje, więc miejmy to już za sobą. Konkurs główny najpierw.
Tak jest, konkurs główny.
Dobra.
Shortlista dziesięć filmów, które to filmy przechodzą, znajdują się na shortlistę i spośród nich nasza kapituła, czyli w kapitule są Jerzy Skolimowski, Małgorzata Szumowska, Maciej Ślesicki, Tomasz Chabowski, Kaja Krawczyk-Wnuk, Olga Tokarczuk, nasza noblistka i <laughs> I mamy też e, siódmą osobę, która jest wśród nas i która też dokona tego wyboru, ale ponieważ z Marią jesteśmy tak zdenerwowani i przejęci, a zaraz sobie ją dopiero przypomnimy.
Tak jest. Olga Tokarczuk. Tak jest. <laughs> Dobrze i właśnie jak już y, zaznaczyłeś na samym początku, nagroda to pięćdziesiąt tysięcy złotych i to wszystko okaże się dwudziestego pierwszego kwietnia, czyli w niedzielę, kiedy będzie też gala rozdania nagród. Już ją na Was zapraszamy, bo na pewno będzie tam bardzo dużo się działo. Jak już wiecie, to też może na samym początku wspomnę, że powoli już odkrywamy pierwsze karty naszego programu, dlatego też zachęcamy Was do śledzenia wszystkich naszych mediów społecznościowych i strony internetowej, żebyście niczego nie ominęli.
Pierwsze informacje prasowe już wyszły, więc powoli uchylamy rąbka, tak jak Maria powiedziała.
Tak jest.
Wiadomo już między innymi, że będziemy na Script Fieście celebrować pięćdziesiątą rocznicę filmu, jednego filmu Krzysztofa Zanussiego zrobionego w Hollywood. Więc Gra warta świeczki, kopia tego filmu niemal zaginęła, my ją dla Was wydobyliśmy, ile nas to kosztowało, niech pozostanie między nami, ale było z tym sporo zachodu, więc tym bardziej się cieszymy, że pokażemy Wam film i że spotkacie się z Krzysztofem Zanussiem, który powspomina, jak to było kręcić w Hollywoodzie.
Dobrze, to jest ten moment.
Konkurs główny.
Proszę bardzo, na Twoje ręce.
E, otwieramy kopertę zalakowaną, e, odlakowaną i ogłaszamy shortlista konkursu głównego, dwunasta edycja festiwalu filmowego Script Fiesta.
Tak jest.
Na shortliście dziesięć filmów, a są to następujące tytuły. Kolejność oczywiście alfabetyczna. Chleb i sól, scenariusz Damian Kocur. Chłopi, scenariusz D K Welchman i Hugh Welchman. Doppelganger Sobowtór, scenariusz Andrzej Gołda. Filip, scenariusz Michał Kwieciński i Michał Matejkiewicz. Kobieta na dachu ze scenariuszem Anny Jadowskiej. Lęk ze scenariuszem Moniki Sobień-Górskiej. Święto Ognia ze scenariuszem Kingi Dębskiej. Tonia według scenariusza Marcina Bortkiewicza. No i jeszcze są na shortliście także Tata, i tutaj scenariusz to Anna Maliszewska, oraz Zielona Granica ze scenariuszem Macieja Pisuka, Gabrieli Łazarkiewicz-Sieczko i Agnieszki Holland. Gratulujemy!
Tak jest. Myślę, że możemy jeszcze pokazać.
Pokażmy, że niczego nie zmyśliliśmy, że naprawdę te dziesięć filmów tutaj się znalazło i teraz nasza kapituła wybierze laureata.
Tak.
Trzy filmy pokażemy na festiwalu, a jeden z tych filmów dostanie nagrodę pięćdziesiąt tysięcy złotych.
No i autor dostanie też swoje miejsce w kinie Elektronik, bo to taka nasza nowa tradycja, że laureaci nagród dostają swoje miejsce w kinie Elektronik. Chcemy w ten sposób honorować scenarzystów i przede wszystkim też wzbudzać świadomość społeczną na temat ich istnienia i ich niesamowicie istotnej roli przy tworzeniu filmów.
Tak, jeszcze taka tutaj taki mały smaczek. W tym roku w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy też można było wylicytować właśnie nasze skryptfistowe i elektronikowe krzesełko, więc tak, oczywiście, oczywiście i to też dowiemy się, kto jest szczęśliwym posiadaczem tego pięknego, czerwonego fotela z historią właśnie na gali rozdania nagród.
I zostało wylicytowane dwudziestego pierwszego kwietnia.
Tak jest.
Tyle emocji, tyle wiadomości.
<laughs> Tak. Dobrze, czyli teraz myślę, że to jest czas na kolejny konkurs, czyli konkurs na koncepcję serialu. Arturze, może powtórzymy jeszcze, <laughs> kto jest.
Mario, <laughs> dwadzieścia tysięcy złotych do wzięcia.
Tak jest.
Zaraz poznacie listę tych osób, które przechodzą do drugiego etapu. W drugim etapie trzeba napisać scenariusz pierwszego odcinka, wysłać nam go.
Tak jest.
Wszystkie terminy są podane w regulaminie.
Tak, tutaj też jeszcze może dodam, że wiele osób się pytało, czy jeśli na przykład będziecie potrzebowali troszeczkę więcej czasu, to oczywiście pamiętajcie, że my jesteśmy dla Was, o wszystkim możemy porozmawiać, odpisujemy <laughs> na Wasze maile, więc komunikujmy się i na pewno wszyscy sobie poradzimy. No ale oczywiście deadline'y są, tak jest.
Ale pamiętajmy o tym, że nasze jury, czyli Kalina Alabrudzińska, Juliusz Machulski i Michał Kwieciński, muszą też zdążyć przeczytać wasze projekty, dokładnie przeczytać, nie po łebkach i ocenić i wybrać ten najlepszy.
Tak jest. Dokładnie, także tutaj staramy się, tak, <laughs> dokładnie.
Tak. Prosimy o trzymanie się deadline'ów.
Dobra, czy to już jest ten moment?
Czy to już jest ten moment? Konkurs na koncepcję serialu. I następuje odlakowanie koperty. Mam nadzieję, że nikt nie mdleje przed komputerem z emocji, czy jego nazwisko jest na liście, czy nie ma. No i proszę Państwa, proszę Państwa, konkurs na koncepcję serialu, dwunasta edycja festiwalu filmowego Script Fiesta, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Myślę, że niektórzy mogą mdleć.
Do drugiego etapu kolejność alfabetyczna.
Alfabetyczna, tak.
Chociaż może nie powinniśmy tego zdradzać, to jeszcze ktoś mógłby mieć nadzieję, że z nazwiskiem na A jest na końcu, ale już trudno.
Ale nie, to jest kolejność alfabetyczna od nazw projektu, więc tutaj nadal jest tak, emocja.
Tytułów. A, faktycznie. No to jeszcze mogą być zaskoczenia. Proszę Państwa, projekt numer jeden, który przechodzi do drugiego etapu. Dwa pogrzeby Antoniego Fabera. Scenariusz Michał Łukowicz i Sylwia Zielińska. Gratulujemy. Projekt numer dwa. Incydent w Emilcinie. Scenariusz Przemysław Jurek. Gratulacje. Projekt numer trzy. Koło. Scenariusz Beniamin M. Bukowski.
No i teraz dzieje się coś, co się praktycznie nie zdarza, czyli, proszę Państwa, kolejny projekt, Nagana i to samo nazwisko. Scenariusz Beniamin M. Bukowski. Oczywiście nasz regulamin dopuszcza to, że jedna osoba może zgłosić kilka projektów.
Oczywiście.
Jurorzy nie wiedzą, kto jest autorem projektów na tym etapie, dopiero teraz się o tym dowiadują. W związku z czym no, jest to czysta decyzja naszych jurorów, że zdecydowali, że właśnie dwa scenariusze jednej, jednego autora idą do konkursu, do kolejnego etapu konkursu. Kolejny projekt. Papuga i inne cyfrowe ptaki. Scenariusz Karolina Borowiec. Gratulujemy. Pod skrzydłami orła. Scenariusz Tadeusz Meszko. Bardzo gratulujemy. Kolejny projekt to Trenerka. Scenariusz Michał Bajorek. Wielkie gratulacje. Kolejny projekt to W pół do U ze scenariuszem Mateusza Krzemińskiego. Gratulujemy. Kolejny projekt to Wciąż tu jesteśmy. Scenariusz Ola Hulbuj. Wielkie gratulacje. Na liście jest także scenariusz z autopsji. Jego autorem jest Mirosław Kulisz. Wielkie gratulacje. I proszę Państwa, ostatni na naszej liście projekt to Serca mam dwa. Autorką scenariusza jest Marta Bacewicz. No jak
Ale Artur, właśnie mi się tak wydaje, że chyba umiem liczyć i coś...
Maria, no <laughs> możemy polemizować na ten temat, możemy się pokłócić, ale tak, <laughs> tak.
No właśnie, chyba jest tu...
Proszę Państwa, scenariuszy jest jedenaście. Scenariuszy na tej liście jest jedenaście, a to z prostej przyczyny. Zwołaliśmy naradę, naradę na najwyższym piętrze i postanowiliśmy skonsultować zapisy regulaminu i ustalenia i doszliśmy do wniosku, że żeby dać Państwu jak największe szanse i też żeby wprowadzić jak największą różnorodność, zdecydowaliśmy, że posłużymy się kluczem tego, że do kolejnego etapu przechodzi dziesięcioro autorów. Dlatego też, ponieważ pan Beniamin N. Bukowski ma aż dwa projekty, zdecydowaliśmy się rozszerzyć listę do jedenastu.
Tak jest.
Tak jest.
I bardzo się z tego cieszymy
Tutaj jest, po raz kolejny możemy pokazać do kamery, że niczego nie zmyśliliśmy, naprawdę te nazwiska i te projekty tutaj są. Gratulujemy serdecznie.
i życzymy owocnego pisania.
Życzymy owocnego pisania. Jeśli macie Państwo do nas pytania, piszcie śmiało, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Zapiszcie sobie daty festiwalu, osiemnastego dwudziestego pierwszego kwietnia, Warszawa Kino Elektronik. Koniecznie bądźcie z nami, mnóstwo przeciekawych paneli, fantastycznych gości, niesamowitych wrażeń i e, wielkich atrakcji, wspaniałych warsztatów również.
Wspaniałych warsztatów.
Więc zapraszamy Was serdecznie już teraz, no i czekamy, czekamy na tę pracę. Mam nadzieję, że już zaraz siadacie do pisania i i że już niedługo będziemy mogli czytać gotowe scenariusze, to znaczy nie my, bo jurorzy.
Tak. Przekazywać jurorom.
Przekazywać jurorom. Bardzo Wam dziękujemy za dzisiaj. Dziękujemy, że byliście z nami, że tak licznie wzięliście udział w naszym konkursie. Żałujemy, że nie możemy przepuścić do drugiego etapu na przykład siedmiuset zgłoszeń. To z pewnością byłoby milsze, gdybyśmy mogli więcej nazwisk ogłosić niż nie ogłosić, no ale niestety
Nie wiem, czy mniejsze dla jurorów, dlatego konkursy są konkursami.
tak, regulaminy są tym, czym są.
Dokładnie.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia już wkrótce.
Dziękujemy.